Ja wiem, jaki jest problem z Among Usem i co powoduje, że ta gra jest taka zero-jedynkowa i dla tryhardów. Jak można ją ulepszyć? Właśnie dzisiaj miałem tą rozkminę, że jak wypierdalasz kogoś ze statku, to nie powinno być napisane, czy on był impostorem, czy nie.
Powiedz.
Patrzcie widzowie, jaka legitna jest ta mucha. To jest popierdolone. Ona chodzi? Nie, ta nie chodzi.
Nie, ale jest jeszcze taka, co chodzi.
Mogę ci pająka wysłać, jak chcesz.
Pająka? No możesz pająka wysłać.
O kurwa, ten chuj chodzi.
Ale ten, ten już nie wygląda tak legitnie.
No ale jak masz ciemny ekran i jest ciemno, to, to można się obsrać trochę.
A co robią inni ludzie? Idziemy zobaczyć innych ludzi, widzowie. Trzeba czerpać inspirację. Nieuczesana.
Nie no, ja też zrobiłem błąd, ale w sensie chodzi, że mi...
Hmm.
Trochę się zmieniła
Dla mnie
<laughs> Trosz...
od ostatniego czasu, kiedy ją widziałem.
<laughs> Inaczej ją pamiętam, <laughs> trzeba przyznać. Bez makijażu chyba streamuję.
<laughs>
Dobra.
Nie mogę.
Może poglądamy szoty. Co wy na to? Najlepsze szoty z miesiąca. Czemu Karolina będzie tańczyć Just Dance?
Jest dzisiaj Just Dance na sto tysięcy z okazji stu tysięcy followersów, ponieważ jak miałam dwadzieścia pięć trzydzieści tysięcy, była moda na Just Dance, ludzie się pytali, kiedy tańczysz Just Dance. Ja nie chciałam, ponieważ wiem, że stringi z Just
A, dobra. Czyli to jakiś shot informacyjny. Latające cocki.
Kto pytał?
Ja, dużo ma wyświetleń ten shot informacyjny.
Pewnie na czacie spamowali.
Szyj ze swojej dupy? Twarzy też, ale twarzy nie wyłączę.
Kurwa mać, ona to rzuca takie czary, że ja nie zrozumiałem nic.
Szyj ze swojej dupy. Szyj ze swojej dupy.
Co?
O, mala.
Szyj ze swojej dupy.
Sisy swojej dupy? Nie mogę, kurwa. Czemu ja nie mogę normalnie mówić?
Szyj ze swojej dupy. Twarzy też, ale twarzy nie wyłączę.
Wstydzisz się swojej dupy?
Szyj ze swojej dupy.
To było wstydzisz?
Nie, to było w szysi.
A jest na czacie napisane, bez kitu, patrz. Wstydzisz się swojej dupy, pytajnik.
A, bez kitu.
To było w szysie.
Szyj ze swojej... Szyj ze swojej dupy.
Nie.
Sami czarodzieje.
Tyś, tyś.
Ja jestem widzem nieuczesanej? Nie, już chyba nie. Nie wiem. Nie, już nie jestem. Można od... odebrać obserwującego osób. Arquela dawaj, brzydzę się tym rasistą. To, co się działo dzisiaj w nocy u Arquela, jest niedopuszczalne. Co się działo? A, odpalił sobie powtórkę niczym Lothar H S, tylko z ostatniego streama, żeby sobie coś nabić. Nie wiem co, reklamki, godzinki. I nie wyłączył donate'ów. Możecie się domyślić, co się stało. Ja może Amsemastera dzisiaj wbił w Lidze Legend? Zobacz, mam czterdzieści osiem L P w D dwa, czyli to jest około czternastu winów z rzędu i mamy mastera. Nie. Nie mam ochotę w ligę pograć, tak szczerze. Tak dawno nie grałem. Jestem uzależniony od tej gry gdzieś w głębi duszy.
Wczoraj graliśmy.
No. <laughs>
<laughs>
Już mi mało. Idem, idem. Tu już widzę przeciwników, jak stoją na respie. Więc tam podjeżdżam do nich. Bez zastanowienia.
Wystarczyłoby zmienić napis w animacji na M P samo został wyrzucony, ale pomysł serio dobry.
Walę erkę. I jest pentakilek. Ale
Jak to jest, że ja rok gram tryharduję na midzie psuję i tpi siedzę w goldzie cztery, a ty se klikasz a tu topa a to mida a to jungle i siedzisz w D dwa. Rąk nie mam. To wiem. Gównem jestem? Tak? Chyba.
Dziękuję ci bardzo, gówniak. Ale musisz pamiętać jedną rzecz, że ja mam D dwa tylko dlatego, że troluję. Tak ten był w top sto serwera. Ja bym poświęcił się tej grze.
To dawaj się poświęć.
Dobrze, kurwa. Dobrze. Dziesiąty sezon się wpierdalam, widzowie.
A teraz jest dziesiąty.
Jedenasty. Jedenasty sezon, kurwa. Nie zobaczycie mnie na żadnej innej grze niż Liga Legend. Na kurwa dwieście godzin miesięcznie w Ligę Legend tylko. Ja nie mam z tym problemu, absolutnie. Ja nie gram w ligę tylko dla was. Jakbym nie streamował, to grałbym w ligę od rana do wieczora.
To w nosie, że sąsiedzi mówią o mnie świr.
Monka S.
Hmm.
Czemu nie pomagacie? Czy to wygrany fajcik? Czemu tu nikt nic nie bije?
<laughs> No cóż.
Tylko trzech jest.
O kurwa.
No nie da się już tej kurwy trafić jebanej. Ja już nie mam harvesta.
Shielda ma jeszcze, nie?
No. No nie wiem, nasza Janna w dżungli obsysa druta.
O.
O, to mnie schwytało jak coś. Niezłe jajca.
Dobra, spierdalam stąd.
Daj go zabijamy. Dobra, to zabiliśmy go. Git.
No tak, a co?
<laughs>
<laughs> Chłopca nie wierzył. Okej.
Nie miałem erkę czy nie? Nie wiem. Myślałem, że miałem.
Nie, chyba nie.
Chyba nie miałem w takim razie. Nie, to źle. Myślałem, że Amerykę i wygramy to. Z Erką myśmy wygrali.
Macie Redemption.
Zajebać suce kopa, przypierdolić nosa, potem lota, załadować kwasa gdzieś w domku na wczasach. Welcome, witam, zapraszam na zabawę, czasem alkoholowy, przeplatam i to nowy Phineas i Ferb, tylko porobiony.
Mm. No Shena mogłem jeszcze trafić. Nie, ale unwinable są te fighty.
Jestem fanem tej zabawy, fanem numer jeden. Jedyne jazdy, jakie łapię, to jazdy po więcej. N C P C, w której ręce chowam M K, zielone kwiaty w kilogramie.
Ha. Więcej obrażeń od dżunglera, ja pierdolę.
Bo ta
<laughs> Nie wiem, kurwa. Człowiek wstaje pierwszą grę, chce zagrać w Ligę Legend i od razu dostaje takie coś na łeb. Janet w dżungli.
domku na wczasach.
Mogę zagrać Lux, Leoną, Nautilusem, Pyke'iem, Panteonem.
To dałem Pantonem. No co za seksowna plażowiczka. Dawno nie było. Możesz podchodzić pod kogoś.
Gonię, gonię. Masz coś?
Kurwa! To dziwka jebana.
No jest, jest szmatą. Uciekamy. No kurwa, no myślałem, że rzuci gdzie indziej to e, no co za kurwison. Ja pierdolę, przepraszam Piotruś. Moja wina.
O kurwa!
O kurwa. Aż tak?
No.
Znowu się zaczyna, jadę do roboty.
Kurwa, uważaj.
Siedzą za mną cztery duże chłopy. Flaszki pękły cztery zero siedem litra. Zaraz będzie kurwa zajebista bitwa. Flaszki pękły cztery zero siedem litra. Zaraz będzie kurwa zajebista bitwa. W bagażniku z tyłu leżą cztery kije. Jakby to nie było, to się ich użyje. Cztery setki poszły, cztery grube nosy. Cztery były laski i cztery papierosy. Cztery setki poszły, cztery grube nosy. Cztery były laski i cztery papierosy.
Ale oro.
Pokoje w hotelu i cztery walizki.
Trochę się grało.
Kiszone ogórki, kurwie zęby, piszę list do brata. Czterech mamy żonek, tego samego adwokata. Gdyby kurwy światła gasną, sprawa załatwiona. W tym tygodniu czwarta, pełne są kieszenie, była tego warta. Już na przyszły tydzień
Pierdalam się Zostań, no skończmy to już.
ale?
To nie twoja brocha.
No myślisz, że nie bronią?
Już na przyszły tydzień następna robota.
Chłopy mają w przeciwnej drużynie czternasty, czternasty. Okej, nie jest aż taka
To diament. No, to widać akurat. Luki tak gra i też ma diament. No, intująca dziwka mnie zaprosiła, to nie chcę z nią grać. Już się nagrałem z takimi.
Mnie też.
Dobra, chuj w tago. Śmierdzieli.
Ty, a ty w ogóle widziałeś ekipę Mortalcia?
Mortalcia ekipę. <laughs> Ja pierdolę. Ale ekipy.
No wpisz sobie Mortalcia. On robi daily, daily filmiki.
Siema, witamy was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj będą walczyć tutaj panowie o jakąś kwotę, którą wylosują pod koniec na kole.
No, gówno jebane jak coś. To już ja ci mogę powiedzieć.
Nie ma do
No wyświetleniowo się coś nie zgadza. Najgorszy suchar. Plus jeden.
Myślę, żeby tego nie wstawili.
No i nieźle, masz na chacie suchar, to już wiadomo gdzie jest.
Szanowny panie Marcinie, proszę o zapuszczenie dla nas piosenki Masno Mamale.
Pasją. Dumą.
Spełnieniem. Szansą.
Przyjemnością.
Radością.
Inspiracją.
Przygodą.
Zabawą.
Pracą.
Domem.
Całym
Domem jest Liga Legend.
Domem. Widzowie.
Domem. Wystarczyło nie być patologicznym streamerem i byłbym w tym filmie, widzowie. Miałbym swój moment, powiedziałbym tak. Gównem. <laughs>